Cześć, nazywam się Luiza Rutkowska i w dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak zacząć, a potem prawidłowo wykonać ustępowanie od łydki.
Ustępowanie od łydki jest ćwiczeniem stosowanym u koni ujeżdżeniowych na każdym etapie zaawansowania. Konie Grand Prix często także wykonują je podczas rozgrzewki, by rozciągnąć odpowiednie partie mięśni i sprawdzić komunikację między koniem a jeźdźcem. Młode konie uczą się tego ćwiczenia jako wstępu do chodów bocznych i zaczynają rozumieć, że łydka jest nie tylko pomocą popędzającą, ale też przesuwającą ciało konia w bok. Przed rozpoczęciem ustępowań koń powinien opanować zwrot na przodzie. Następnie wykonujemy ustępowanie od łydki wzdłuż długiej ściany ujeżdżalni, ponieważ jest to najbardziej przyjazna dla konia forma presji bocznej łydki. Szyję i głowę konia staramy się utrzymać prostą i cofając zewnętrzną łydkę za popręg przesuwamy zad konia. Wewnętrzną łydką aktywizujemy ruch naprzód. Ćwiczenie to wykonujemy oczywiście na obie strony i w miarę postępów, także w kłusie i galopie. Kolejnym utrudnieniem jest zrobienie tego ćwiczenia z linii środkowej do ściany, a w końcu przez całą szerokość ujeżdżalni. Zewnętrzna łydka za popręgiem przesuwa ciało konia w bok tak, by było ono równoległe do długiej ściany ujeżdżalni. Wewnętrzna łydka utrzymuje ruch naprzód, a jeździec patrzy na literę, przy której zamierza skończyć ustępowanie od łydki. Ważne jest to, żeby nie zginać koniowi szyi przeciwnie do ruchu, bo wtedy zastępujemy działanie łydki działaniem wodzy i tak wykonywane ćwiczenie właściwie nie ma sensu. Bowiem właśnie o działanie łydki chodzi w tym ćwiczeniu, a więc o to, żeby koń ustępował pod wpływem jej przesuwającego działania.